Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora kolejny raz wrócić do Batmana oczami Tima Burtona. Dzisiaj pokażę Wam Batwinga. 357 elementów i 175 zł katalogowo. Możecie sprawdzić cenę w al.to, bo tam jest niższa. A jeśli chodzi o Batwinga, no to jest to kolejny zestaw po Batmobilu, który jest zmniejszoną wersją tych kolekcjonerskich zestawów z Batmana, bo Batmobil nawiązywał do tego Batmobila, którego mogliście zobaczyć kiedyś właśnie w tej dużej wersji, tego oto Batmobila. Batwing też pojawił się w wersji kolekcjonerskiej. A jak wygląda ten w zdecydowanie mniejszej? Ano tak. I ja przyznam szczerze, że na ten zestaw jakoś specjalnie się nie napalałem. Z tego względu, że on na zdjęciach nie robi jakiegoś specjalnego efektu wow, ba nawet mam taką tezę, że on może mieć niekoniecznie idealne proporcje. Ale to są tylko takie domysły na podstawie tego, co zobaczyłem. Mam nadzieję, że jak już zobaczycie ten zestaw i jak ja go zobaczę i go będę mógł złożyć, to może zdanie zmienię, bo jak na razie to nie było tutaj żadnego zachwytu. Ale może to się zmieni, bo czasem tak jest, że po prostu są zestawy, które najzwyczajniej w świecie są niefotogeniczne, a może się okazać, że jest bardzo bawialny i pod kątem estetyki też wypada nieźle. To myślę, że już wiecie co teraz. Jedziemy na stół. Kiedy pojawiły się zapowiedzi małych wersji Batwinga oraz Batmobila, stwierdziłem, że zdecydowanie bardziej czekam na samochód Batmana. Tyle, że on pojawił się też w Batcave'ie, więc jakby nie patrzeć, mam dubla. Batwing po prostu wydaje mi się, że ciężki jest do zrobienia w tak małej formie. To jest po prostu niewielka bryła, a kształt trzeba jakoś oddać. Szczególnie na tym zdjęciu prezentuje się mało dobrze, żeby nie powiedzieć przeciętnie. No a jeśli chodzi o drugą stronę pudełka, to już tutaj na tle księżyca wygląda zdecydowanie ciekawiej. No pytanie, jak to będzie rzeczywiście wyglądało już po zbudowaniu, ale tutaj rzeczywiście czuć nadzieję na to, że może być dobrze. Mamy też miotacze groszków, mamy podnoszoną szybkę. Tutaj jeszcze możemy wymontować sobie fragment konstrukcji, bo pod spodem mamy taki miniaturowy schowek na broń. No i tutaj jeszcze jest opcja, żeby zawiesić Batwinga na ścianie, dokładnie tak jak jego dużą kolekcjonerską wersję. A w środku zawartość prezentuje się następująco. Mamy tutaj 4 worki z klockami, mamy naprawdę niewielki arkusz naklejek, one są tylko 3. No i tutaj możecie zobaczyć wszelkiej maści przyciski, guziki oraz zegary. A tak wygląda okładka instrukcji. Mamy tutaj Batmana, mamy Jokera oraz naturalnie Batwing. Ja idę składać i zaraz Batwing wyląduje na stole.
Teraz mogę wam powiedzieć, że Batwingowi przydałaby się jakaś podstawka ekspozycyjna. Muszę sprawdzić, czy nie ma jej na Stawiam Klocki. To tak przypominam, że właściwie jest taki sklep. Ja tam jeszcze nigdy nic nie kupowałem, ale te podstawki wyglądają naprawdę zacnie i widziałem też u wielu z was, że je wybieracie, ale Batwing naprawdę, kiedy stoi tak na płasko, nie wygląda zachęcająco. Natomiast kiedy go składałem, bawiłem się bardzo dobrze i muszę przyznać, że on na żywo wygląda lepiej niż na zdjęciach. Rzadko tak się zdarza, ale się zdarza, więc jeśli chcecie się dowiedzieć, czy wygląda lepiej niż na pudełku, mówię, wygląda, możecie właśnie zrobić sobie pauzę, wyłączyć tę recenzję, bo macie potwierdzenie. A jeśli chcecie zobaczyć w szczególe ten zestaw, to poświęćcie jeszcze kilka minut. No to teraz tak, jeśli chodzi o kształt, jest naprawdę całkiem nieźle. Może to nie jest zestaw idealny, ale wydawało mi się, że jeśli chodzi o ten rozmiar, może być tak nie do końca idealnie, jeśli chodzi o kształt, że tutaj trzeba będzie pójść na pewne kompromisy. Ja jak sobie patrzę na ten zestaw na podglądzie, a patrzę na niego też na żywo, moimi oczami, to nadal uważam, że lepiej wygląda na żywo, po prostu zdecydowanie lepiej widać kształty. Jak sobie jeszcze patrzę w ogóle na kształt tego pojazdu, to od razu przypomina mi się gitara basowa Gene'a Simmonsa z Kiss. Więc jeśli będziecie chcieli sobie zrobić gitarę Simmonsa, to właśnie możecie inspirować się Batwingiem. No ale okej, co my tutaj mamy? Po pierwsze, możemy sobie naturalnie zajrzeć do środka. Podnoszę więc szybkę, a w środku znajdziemy elementy do obsługi tego pojazdu, różnej maści drążki, guziczki, ekrany, wskaźniki i tak dalej. I to wszystko naturalnie są naklejki. Nadruków tutaj nie uświadczymy, a szkoda. Mamy też opcję regulowania sobie tych, nazwijmy je, lotkami. Mamy też opcję miotania groszkami, bo tutaj te miotacze są wbudowane i ja rozumiem, że miotacze groszków muszą znaleźć się w wielu zestawach. Ja po prostu bym z nich zrezygnował, ale możecie je łatwo wymontować, obrócić po prostu ten skos, który znajdziecie w tym miejscu i już będzie to Batwing bez miotaczy. Będzie wyglądał całkiem nieźle. Tutaj mamy te klapki, możemy je sobie podnieść, choć właściwie nie wiem po co, kiedy są opuszczone, wyglądają zdecydowanie lepiej. No i tutaj jeśli chodzi o te wszystkie wykończenia z tyłu, o wykończenie skrzydeł, to muszę powiedzieć, że naprawdę to wygląda jak zminiaturyzowana wersja tego dużego kolekcjonerskiego Batwinga. Naprawdę to mi się podoba, nie ma tutaj dróg na skróty i zostało to wykonane całkiem nieźle. Od spodu znajdziemy miejsce na zaczepienie Batwinga na ścianie, dokładnie tak jak w przypadku jego dużej wersji, co myślę, że jest naprawdę bardzo fajnym rozwiązaniem. No ale tutaj już widzimy pewne uproszczenia, no bo mamy rzeczywiście widziane od spodu wszystkie płytki. No i od tej strony nie ma co ukrywać, nie jest to zestaw, który będzie wyglądał szałowo, ale jak popatrzymy sobie na niego od tej strony, to jak najbardziej zdaje on egzamin i muszę przyznać, że naprawdę na żywo on zyskuje bardzo dużo. To nie jest tak, że on na żywo wygląda nieco lepiej niż na zdjęciach.
Tylko dużo lepiej, bo ma bardzo fajne kształty, bo nie ma czegoś takiego, że on jest tutaj kosmicznie spłaszczony, tylko rzeczywiście bardzo fajnie to wszystko zostało uwydatnione i ja mogę wam powiedzieć wprost, że ten zestaw wam naprawdę bardzo polecam i jeśli miałbym tak po recenzji wybrać, czy ciekawiej prezentuje się Batmobil czy Batwing, miałbym trudny orzech do zgryzienia, bo nie ukrywam, że Batwing, gdyby nie to, że ma porysowaną szybkę jak 80% szybek, które wyciągam z pudełek, to miałbym trudny wybór, bo oba modele mi się podobają. Tak jak w przypadku tych kolekcjonerskich pojazdów zdecydowanie wybrałbym Batmobil, to tutaj zacząłbym się intensywnie zastanawiać, gdybym wiedział, że mogę wybrać tylko jeden z nich. To jest naprawdę solidna konstrukcja. Naprawdę bardzo żałuję, że w tych małych zestawach nie ma Batmana z tą sztywną peleryną. Wy też w komentarzach pytacie, co ci się tak w niej podoba? No właśnie podoba mi się to, że to jest wizerunek Batmana z filmów Burtona. Ale biorąc pod uwagę, że ten polibag z Batmanem ze sztywną peleryną można kupić w niewysokiej cenie, to jakoś tak bardzo tego nie przeżywam. Tak prezentuje się Batman pod maską. Ta nowa maska z białymi oczami naprawdę daje radę, tylko że po prostu jak już mam kilka Batmanów ze sztywną pelerynką, to te materiałowe najzwyczajniej w świecie całkiem przestały mi się podobać. Joker wygląda bardzo dobrze, zdecydowanie lepiej aniżeli ten Joker z zestawu, w którym jest Batmobil, więc pod kątem figurkowym wskazałbym na ten zestaw, bo tutaj po prostu figurki prezentują się lepiej. W pozycji stojącej Batwing prezentuje się jeszcze lepiej, no i muszę powiedzieć, że ciężko jest mi wskazać zwycięzcę, czy lepszy jest Batwing czy Batmobil. Jeśli macie możliwość sięgnięcia po oba zestawy, to sięgnijcie po oba, bo wydaje mi się, że to są jedne z najciekawszych playscale'owych zestawów z Batmanem w ostatnich latach. Dawno nie miałem poczucia takiego spełnienia, jeśli chodzi o zestawy z Gackiem, które nie są potężnymi kolekcjonerskimi zestawami. Choć nie, rzeczywiście do Batmana mieliśmy szczęście, bo przecież ten Batmobil z serialu, czy też choćby nawet ten jeszcze starszy Batmobil dawały radę, ale tutaj w jednym terminie dostaliśmy dwa naprawdę bardzo dobre zestawy z Batmanem. Grzechem byłoby po nie nie sięgnąć, bo naprawdę prezentują się świetnie. Czekam z niecierpliwością na kolejne zestawy z Człowiekiem Nietoperzem, bo jesteśmy na świetnej drodze, żeby dostawać kolejne perełki. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!